O, Geralt, tak? Dobrze, że jesteś. Czekałem na ciebie z sekcją.
Miły gest, zwłaszcza że nie wydawałeś się zachwycony moją poprzednią wizytą.
Postawiłeś się niezapowiedzianej w wątpliwym towarzystwie, a do tego miałem na głowie wielebnego Nataniela.
Ja nie, nie idę się szczepić.
Teraz nasz duchowy opiekun wyjechał za miasto w jakichś interesach. Wiem już, kim jesteś i jaki cel ci przyświeca, więc z przyjemnością pomogę w śledztwie.
Da, dałem ci tyle, ile ty prosiłeś wczoraj, do dwie łyżeczki. A ty się bawisz, że za mocno zrobię. A ja się tego boję? Szczepienia? Ja się szczepić nie będę, ja już przeszedłem koronawirusa. I nic mi nie było.
Nie układa ci się z Natanielem.
Jest bardzo mało ludzi, którym się z nim układa.
No, to, to wiadomo, co to jest, płynna rtęć.
To okrutnie porywczy człowiek. Raz wpadł tu, złapał za skalpel, który właśnie dezynfekowałem w ogniu i przejechał mi nim po plecach do kości, bo zapomniałem zamknąć magazyn na kłódkę.
<laughs> No tak, umierają, bo na przykład mają za słaby organizm i organizm nie jest w stanie e, dać rady sobie takim, e, takim szczepieniom w ogóle.
Ciężko polubić kogoś takiego, prawda?
I po prostu organizm umiera. Wysiadają wszystkie te e, narządy wewnętrzne. Szczególnie starsze osoby, które już te narządy są już wyczerpane tą swoją wieloletnią pracą. Musi być jak Wiedźmin. Chorować nie trzeba. Nie, znaczy choruję. Nie choruję przynajmniej. W sumie te szczepienia to są podobne co do właśnie próby traw w Wiedźminie. Albo przeżyjesz, albo nie przeżyjesz. No też, też, alergia też. Tak samo jakbyś na przykład miał alergię, dajmy na kiwi, sobie byś szczyknął kiwi. Przypuśćmy to, nie? To od tego możesz umrzeć. Wielu ludzi też na przykład ma na jakieś tam alergię na jakieś tam chemię, które na przykład są używane w, w medycynie do tabletek. Na przykład to takie osoby nie mogą coś takiego brać.
Kto zginął tym razem?
Joris Aquinus, wykładowca teologii Akademii Oksenfurckiej. Znaleziono go dziś rano w mieszkaniu na katafalku ułożonym z książek.
No ja też wolałbym to coś na zdrowo.
Jakieś konkretne tytuły?
Zdaje się, że wszystkie woluminy traktowały o wiecznym ogniu i były krytyczne wobec jego doktryn.
Tak, w Novigradzie to grzech śmiertelny.
Von Gratz opowiadał mi o tobie.
A, więc pewnie słyszałeś, jak to szlachetny przywódca ruchu studenckiego wylądował przeze mnie w więzieniu. Ale o tym, że to nie były pokojowe protesty, już nie wspomniał, prawda? Zaczęli ginąć ludzie, Wiedźminie. Tych, co nie chcieli wolności, równości i braterstwa, znajdowano czasem w rynsztoku, z gardłem poderżniętym od ucha do ucha, z chirurgiczną precyzją. Joachim był moim ulubionym studentem, ale musiałem coś zrobić, więc doniosłem. Potem sam odszedłem z uniwersytetu i zacząłem pracę w kostnicy, gdzie nikogo nie obchodzi moja przeszłość. A Joachim... Ironia losu. Po latach został kierownikiem zakładu, który stworzyłem.
Młodo wygląda, powiedzmy.
Ile von Gratz ma lat? Pięćdziesiąt? Sześćdziesiąt?
Pięćdziesiąt trzy, zdaje się. Czemu pytasz?
Młodo wyglądasz jak na jego nauczyciela.
Nic dziwnego. Od lat siedzę w ciemności, chłodzie, w oparach różnych balsamów i środków konserwujących. Słowem, pracując z trupami, żyje się dłużej. Zabawne, prawda?
Tak, tak, na przykład e, epidemia cholery była, e, też bardzo zaraźliwa, zabijała ludzi. E, sto lat temu, w, w tysiąc dziewięćset, już niedokładnie pamiętam, ale to było przed drugą wojną, była właśnie hi-, e, epidemia grypy hiszpanka, która zabiła na świecie ile? sto milionów ludzi? Już nie pamiętam nawet. Tak, są szczepienia, są. Medycyna po-, poszła szybko, to nie. I tyle. Znaczy z tego powodu jest coraz nas więcej na świecie. I mówi się o przeludnieniu ź- planety. Pierwszej wojny światowej przyniosła pięćdziesiąt milionów, a według niektórych źródeł nawet sto milionów ofiar. Wiesz, nie wiadomo, bo to e, mniej więcej pięćdziesiąt a sto milionów ludzi zmarło na tą chorobę, bo nie było prowadzone statystyk dokładnie. Po prostu. A ludzie, którzy umierali nie w szpitalach, a w domach, to nie badano, tylko je od razu chowano. Czy ta ofiara zmarła właśnie na, na tą grypę? Czy zmarła ona z innych przyczyn właśnie, no nie wiem, z powodu e, z głodu albo coś innego. Bo to był straszny kryzys wtedy. Tym. A obecnie ile teraz e, COVID e, pochłonęło ofiar na świecie?
Tak, sto, sto milionów na, na świecie to nie jest aż takie duże, ale tysiąc dziewięćset, a, bo wtedy mniej ludzi żyło.
Zacznijmy sekcję.
Chętnie. Obrażenia wskazują na stały modus operandi. Ofiara została skrępowana i napojona formaliną. Następnie sprawca usunął oczy, w ich miejsce włożył żarzące się węgle, by wreszcie otworzyć klatkę piersiową i...
A chodzi mi o ile zginęło, ile zmarło na tą chorobę.
A to co? Pergamin? Z ludzkiej skóry.
To wiadomość od mordercy. Imię kolejnej ofiary. Patrycja Vegelbud.
Znasz ją?
Tak, byłem nawet w jej posiadłości razem z... Muszę do niej jechać. Teraz.
No ten, zobacz. A jak tylko pilnować, to nie zabija. Please, Patrycja Vegelbud. To to skana. Kto to w ogóle? Jakiś człowiek.
A ty tu czego?
Muszę porozmawiać z Patrycją Vegelbud.
To mi się zdaje, że byle obdartus może?
Grozi jej śmierć. Albo mnie wpuścisz, albo będziesz ją mieć na sumieniu.
A jak pozwolę ci wejść i okaże się, że zmyślasz, wywalą mnie na zbity pysk.
Wydawało mi się, że strażnik ma za zadanie chronić klienta, a nie własny tyłek.
Ha! A bym powiedział.
Niech będzie. Zaprowadzę cię do pani Vegelbud. Tylko żadnych numerów, rozumiemy się?
Wiedźmin, no. Wiedźmin to ma życie.
O, Geralt, jaka miła niespodzianka.
Wcale nie taka miła. Muszę się widzieć z twoją matką, grozi jej śmierć.
Śmierć? Nie żart.
Nie dość, że żyje wiecznie, znaczy długo żyje.
Widziałam mamę dziś rano. Była smutna, owszem, ale w dobrym zdrowiu.
Bo geralt w tej grze ma około, już nie pamiętam, to sto pięćdziesiąt? Nie, nie chciałbym okłamywać. O, może to znaczył Patrycja na kolejną
Śledzę seryjnego mordercę i mam podstawy, żeby myśleć, że twoja matka będzie jego kolejną ofiarą.
Nawet jeśli, to nasza straż.
On zabija w wyjątkowo okrutny sposób. Torturuje, wyrywa serce. Sprawdźmy, co z nią, na wszelki wypadek.
Ciężko mi w to wszystko uwierzyć, ale widzę, że nie żartujesz. Pozwól za mną.
Dokładnie.
Ognisko jak na Belleteyn, tylko pora roku się nie zgadza.
Pamiętasz, jak mówiłam, że moja matka jest smutna? Widzisz, przeżywa kryzys wiary dość poważny. Byłyśmy w Novigradzie. Patrycja zobaczyła stosy na rynku. Całą drogę powrotną milczała. Kazała wynieść święte pisma, insygnia, relikwiarze i spalić, a potem zamknęła się u siebie.
Przyspieszmy kroku.
Słyszysz? Cisza, spokój. Wszystko w porządku.
Mimo to wejdźmy do środka, żeby się upewnić.
Nie odpuszczasz, co? Niech będzie. Ale zaczekaj tu, bo mama na pewno nie ma nastroju na gości. Aaaa! On wybiegł drugimi drzwiami, łap go!
Oj, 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 dobra, gonimy go.
Rozdzielić się! Morderca wciąż tu jest!
Tam uciekł.
To on! Brać go!
Nie ma go, oni, oni mnie tak zatrzymają, i tak nie dogonię. On po prostu zniknął.
I co, paskudo?
<laughs> Jeszcze bym ich posiekał. Już myślałem, że się zawiesiła gierka.
Stój, bo dostaniesz bełtem w kiszki!
Słuchaj, macie nie tego człowieka, co trzeba.
Nie ze mną te numery! Zabieram cię do dziedziczki!
W sumie zabójca i tak już uciekł. Prowadź, bohaterze.
Dorwaliśmy go, pani Ingrid. Było ciężko, ale...
Opuść tę kuszę, zanim sobie zrobisz krzywdę. Ten człowiek jest niewinny!
Pani wybaczy, widziałem, że biegnie, to pomyślałem, że uciekał i...
Gonił i by dogonił, gdybyś nie wszedł mi w drogę.
To.
Zejdź mi z oczu natychmiast!
Co ty powiesz? Oj, ludzie, ludzie.
Moja matka! Czemu jej to zrobiono? Czemu?
Bo obraziła wieczny ogień.
Bo obraziła wieczny ogień. Tylko to ją łączy z poprzednimi ofiarami. Ingrid, wiem, że to dla ciebie trudna chwila, ale zabójca ma w zwyczaju zostawiać przy ciałach list wskazujący kolejną ofiarę. Czy mogę?
Dobrze, ale zrób to beze mnie. Nie chcę już jej oglądać w tym stanie. Nie chcę jej tak zapamiętać. Niech to będzie ostatnia ofiara, proszę cię.
Połamane paznokcie, sińce, broniła się.
Do Anguli?
Pewnie dlatego zeszło mu się dłużej i prawie wpadł.
Do Anguli? To jest we Władcy Pierścieni.
Jest wiadomość.
Bo ty to cicho mówisz.
Słodka Aneke, kuternoga Katarzyna. Robi się bezczelny. Nie dość, że podał imię, to jeszcze i miejsce. Tym razem nie ucieknie.
No. A, dobra.
Mhm. Dobrze. No i? A, dobra. Coś jeszcze? Nie no, pytam się, bo czekam. Mhm. Już? Już mogę wrócić? No naprawdę, chcę to zakończyć, co nie? Bo to właściciel przyjedzie jeszcze. O, prawie ci... <laughs> To już było! To Flu tak mówił! <laughs> To tak mówił w tym kible. E, to już było! To już było. Dobra, oglądamy te zwłoki.
Obrażenia jak u poprzednich ofiar. Nie ma co badać ciała, trzeba gnać do kuternogi.
Dobra, kto tutaj jest? To jest liścik, to nie?
Obrażenia jak u poprzednich ofiar. Nie ma co badać ciała, trzeba gnać do kuternogi.
Nikt cię nie usłyszy, kurwo, nikt.
Za to ciebie zaraz będzie słychać w całym mieście.
Przeszkadzasz mi znowu, a ja nie lubię, jak mi się przeszkadza.
Oj.
Miałem się zabawić ze słodką Anekę. Sprawić, żeby nie była już taka słodka. Ale mogę wpierw zająć się tobą.
Najpierw powiedz, czemu to robisz.
Dla przyjemności, satysfakcji.
To można osiągnąć z dziwkami tradycyjnymi metodami bez zabijania, wierz mi.
<laughs>
Kto mówi o zabijaniu? Może skończyłoby się na paru oparzeniach trzeciego stopnia. Ta różowiutka skóra pięknie będzie się przypiekać.
O ja!
Daruj sobie kłamstwa, widziałem, jak kończą twoje ofiary. Ty nigdy nie odpuszczasz. Chyba że ktoś ci przeszkodzi, jak teraz.
A o czym ty pieprzysz?
O morderstwach. To ty zabiłeś Fabiana Mejera, Patrycję Vegelbud i wielu innych.
A, bzdura. Coś ci się pomyliło, przybłędo.
Dokładnie tak.
Przy ciele Patrycji znalazłem wiadomość, która mnie tu pokierowała. Do słodkiej Aneke, w Kuternodze. Jeśli nie ty ją zostawiłeś, to kto?
Nie wiem, ale widzę, że jednak powinniśmy porozmawiać. Na spokojnie.
Kto wiedział, że tu będziesz?
Wyobraź sobie, że nie chwalę się takimi wycieczkami. Jest tylko jeden człowiek, któremu... Ale to niemożliwe. On nawet z trupem obchodzi się jak z dzieckiem.
<laughs>
Koroner, tak? Wiedział, że jesteś zajęty, że nie wpadniesz do kostnicy. Idę po niego.
Idź do magazynu numer dwanaście w porcie. O tej porze jeździ tam odbierać odczynniki, formalinę. Ja tu zostanę. Mam niedokończony interes ze słodką Anekę. A przecież zapłaciłem z góry.
Ja bym nie pozwolił na to. Nie wiem. To czy, on, czy go zabić? Ja bym go zabił, bo mi się nie podoba typ.
To ty zapłacisz. Za nią i wszystkie inne kobiety, które męczyłeś. Błąd. No, jesteś wolna.
Dziękuję. Dziękuję, gdyby nie wy. On spytał, czy robię wszystko. Powiedziałam, że za dodatkową opłatą i owszem. Wtedy tak się uśmiechnął, że aż mnie ciarki poszły. I uderzył mnie mocno, aż zemdlałam. Jak, jak doszłam do siebie, już mnie związał i grzał pogrzebacz w ogniu.
Spokojnie, już cię nie skrzywdzi. Nikogo nie skrzywdzi.
O, dobra.
Formalina się skończyła?
Nie doceniłem cię. Wpierw prawie mnie złapałeś in flagrante delicto. Przejrzałeś blef z Natanielem. Chociaż widzę, że nie wszystko jeszcze odgadłeś. Bo wyciągnąłbyś srebrny miecz.
Kim? Czym jesteś?
Wampirem wyższym oczywiście.
Wampir wyższy. Tylko się naśmiałem. Miałeś jakiś motyw?
Miałeś jakiś powód, dla którego zabijałeś tych ludzi? Dla którego ich torturowałeś?
Myślałem, że i tego się domyślisz. Symbolika chyba była dość jasna. Węgle dla tych, co nie widzą ognia. Jajo salamandry, która z płomieni się rodzi zamiast zimnego serca. Wypalony głos, który...
Tak, symbolika była jasna. Mniej jasne jest, czemu wampir miałby zabijać w imię wiecznego ognia.
Powód jest oczywisty. Zgadzam się z diagnozą Kościoła. Novigrad upadł. Ludzie zapomnieli, co to przyzwoitość i moralność. Więc postanowiłem im przypomnieć. Tak, żeby zauważyli.
<laughs> Chyba cię popierdoliło. <laughs>
Chyba cię popieprzyło.
Nie spodziewałem się, że zrozumiesz. Od początku czułem, że jesteś cynikiem i oportunistą. No, a skoro rozmowa jest przykra dla obydwu stron, przejdźmy do następnego punktu spotkania. Ostatni raz walczyłem z Wiedźminem dwieście lat temu. Mam nadzieję, że pamiętam, jak to się robi.
To chuj długo.
A ty? Zmierzyłeś się kiedyś z jednym z nas? Pewnie nie, bo byś nie przeżył.
O, wampirek, wampirek, ale przeciw wampirów. Będzie mi tak znikał. Eee, coś tutaj było na wampiry jeszcze. Wampir tu pojadę zaczynają krwawić, gdy odejdą w pobliż Wiedźmina.
No dalej.
No.
Mam więcej miejsca, więc trochę kiepsko będzie. Akurat da się go zamrozić? Chociaż? Tyle? Nie. Eee, nie bije zbyt dużo. Eee, ja myślałem, że będzie trudniejszy.
A Eustachy gdzie?
Ten miejski koroner. A,
On zawsze trupy wozi.
Jak było z tym Foltestem?
Woził, prawda, a teraz na zmiany wozimy, bo roboty dużo, pies w krematorium cały dzień
Obserwuję cię. Nic nie boli tak jak życie.
<laughs> Co tu się dzieje?
huczy. Szkoda gadać.
Trzeba miasto oczyścić. Żelazem i ogniem.
Jak chcecie, żeby było czysto, to dajcie przejechać, bo gówno i ropa cieknie z wozu na ulicę.
Tak, tak.
Żeś narobił bigosu w tym całym Loc Muinne. Na rany lebiody.
Nie kręcić się tu.
Geralt z Rivii.
Tutaj? Chyba ta.
Von Gratz to dobry jest?
Dobry, ale
Tu medyk jest.
Wciąż widać, że miałeś kiedyś złamaną prawą nogę.
A co to jeden z tych, co cięgiem by tylko pijawki przystawiał?
Uspokój się.
Nie, raz pogryzły mnie bezpańskie psy. Von Gratz.
Tędy.
Jak?
Lepiej, prawda?
Aha, na praktykę, okej, spoko.
Załatwiłeś tego, o co prosiłem?
Mhm, po wiedźmińsku.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu.
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może, może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania. Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i Cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
No jasne.
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
A z tym doktorem?
Tak, Geralt?
Znasz Shani?
Miałem już przyjemność poznać jednego chirurga z Akademii Oksenfurckiej. Nazywa się Shani. Znasz ją? Krótkie, rude włosy, piegi.
I niepoprawny idealizm.
Heh.
Pewnie, że ją znam. Przez rok była nawet moją asystentką.
Wiesz, co się z nią teraz dzieje?
Jak znam życie, jest gdzieś na froncie i łata żołdaków. Mówiłem jej, że to bez sensu, że choćby uratowała życie setce, zaraz zginie następny tysiąc. Ale z poczuciem misji ciężko dyskutować.
Lecimy po kolei.
Czemu uniwersytet w Oxenfurcie jest zamknięty?
Bo Radowidowi tak było na rękę. Nie słyszałeś tej historii? Rektor przyznał mu doktorat honoris causa. Radowid przyjechał, założył togę, odebrał dyplom. A jak już było po wszystkim, wsadził cały senat i dziekanów do pudła. Żeby, wiesz, nie siali fermentu.
He.
Od tego czasu siedzę w szpitalu Wilmeriusza. Ale może dobrze się stało. Więcej się przydam ze skalpelem w ręku niż za katedrą.
Hubert opowiedział mi o twojej przeszłości. Była jeszcze barwniejsza niż przypuszczałem.
Mów wprost, Geralt, albo nie zawracaj mi głowy.
<laughs>
To prawda, że w tamtych zamieszkach na uniwersytecie ginęli ludzie? Za twoją sprawą?
Byłem młody i głupi. Myślałem, że lepsza przyszłość jest warta każdej ceny, choćby ludzkiego życia. Ale to stare grzechy, grzechy, które już odpokutowałem.
Dorwałem mordercę.
O, jak powiedział?
To Hubert.
Agresywnie.
Miałeś dobrego nosa, żeby mu nie ufać. Był wampirem wyższym.
Myślałem, że nic mnie już w Novigradzie nie zaskoczy, ale widać się myliłem i to bardzo. Dzięki, Geralt. Gdyby nie ty, to by się nigdy nie skończyło.
O, i to wszystko.
Bywaj.
Dobra, mamy też jakieś zadania, czyli będziemy jechać na Skellige.